Tworzenie szablonów dla Joomla, strony typu One Page i tworzenie wartościowych treści w social media to tematy spotkania, które odbyło się w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Jaworze.
Chcemy się spotykać z ludźmi, którzy używają, korzystają z Joomla, a takich spotkań już w Polsce jest obecnie zarejestrowanych bodajże sześć. Szczecin, Warszawa, Gdańsk, Gdynia, Sopot, czyli Trójmiasto, Podlasie i niebawem będzie Olsztyn. Zwróćcie uwagę, że my jesteśmy taką jedną z grup, gdzie tak naprawdę mała miejscowość. I szczerze mówiąc, jesteśmy jedyną grupą w Dolnym Śląsku. Mam nadzieję, że ludzie z Wrocławia, z większych miast obecnie będą przyjeżdżać do Jawora na tego typu spotkania.
Przede wszystkim fundacja zajmuje się wspieraniem tak naprawdę użytkowników, ale też popularyzacją Joomla w Polsce. No to jest taki jeden z główniejszych celów. Organizujemy również mniejsze grupy społeczności Joomla. Takich grup jest już kilka. Jedną z nich jest tutaj Joomla User Group Jawor. To zupełnie takie, znaczy nieoficjalne grupy, natomiast skupiające miłośników z danego obszaru, co daje możliwość spotkania się ludzi, tak naprawdę poznania troszkę bliżej tego systemu, przede wszystkim wymiany informacji tak na dobrą sprawę, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko działa, poznania się nieco bliżej. To jest główny cel takich spotkań jak tutaj w Jaworze. Jest to już drugie spotkanie, co strasznie nas cieszy i jak widać ludzie nam dopisują. A w
Spotkania tego typu są świetną okazją do tego, żeby wymieniać się doświadczeniami. Korzystając z systemu Joomla, mamy do dyspozycji potężne narzędzie, za pomocą którego możemy robić niemalże dowolny rodzaj witryny. Ponieważ temat jest tak szeroki, nie jesteśmy w stanie często ogarnąć i, i wiedzieć na jego temat wszystkiego. Dlatego też spotykamy się z użytkownikami, dzieląc się tą wiedzą z innymi.
dzisiejszych czasach no, ciężko uwierzyć w to, że ktoś nie potrzebuje strony. Nawet hydraulik, nie ubliżając jakby hydraulikom, ale mówię o tych najprostszych zawodach, które tak na dobrą sprawę nigdy nie potrzebowały tej witryny internetowej. W dniu dzisiejszym no, powinny albo w dużej mierze mogłyby ją mieć w prosty sposób. Często zdarzają się z takim problemem, którym jest no, nieumiejętność posługiwania się tak naprawdę kodem H T M L, P H P i innymi różnymi rozwiązaniami. Joomla to jakby zintegrowany system, który już po zainstalowaniu daje w zasadzie możliwość utworzenia swojej witryny bez znajomości tych, tych języków programowania. Mamy tam tak naprawdę konfigurator, jest to wszystko po polsku. Fundacja również wydaje język polski do całej, do całego systemu C M S. Zatem tak naprawdę każdy najprostszy, naj, zwykła osoba, nie mająca zupełnie nic wspólnego z oprogramowaniem czy też tworzeniem stron internetowych, jest w stanie taką stronę sobie zrobić przy dużym wsparciu społeczności, chociażby tak jak tutaj mówię jaworskiej, czy też forum na przykład polskiego forum, które wspiera i pomaga takim użytkownikom startującym z Joomla.
Tego typu spotkania chcemy robić na takiej, takiej luźnej atmosferze, w atmosferze przyjaźni, w atmosferze takiej luźnej koleżeńskiej rozmowy.
Mamy kontakt na swojej stronie oficjalnej, czyli na, na juk myślnik jawor kropka joomla kropka p l i na Facebooku Juk Jawor. Nie ma problemu z tym, zawsze jesteśmy chętni na pomoc komuś. Możemy się spotkać w każdej tam wolnej chwili, dopasować jakiś tam czas nasz i czas osoby zainteresowanej tym.
Rozpoczynając naukę w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, warto zwrócić uwagę na to, że wśród grona nauczycieli jest Sławomir Pieszczek, nauczyciel informatyki, który jest pasjonatą Joomli. Jest również autorem książki o tej tematyce, a z takim nauczycielem informatyka na pewno nie jest straszna.